Siemaneczko, jest ja jestem kreatywny człowiek, a to jest Red Dead Redemption. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, let's go! Szukamy Johna Marstona, czyli uh, protagonistę pierwszej części. No i może być troszeczkę ciekawie. I zarówno nudno, znaczy e, wymagająco. Hey, Może to jakiś obóz? Oby nie. Oby nie. Seems

Mhm. <laughs> dutch killed a girl in a bad way but it was a bad situation I ain't like him though kurde bocco. tracks go left down here <laughs> uh-huh davey got shot mac and john both shot too sean we don't even know

Konie będą miały łatwiej. No Okej, okay, mam plusy u konia, dobrze. Powoli. ogólnie niektórzy myślą, że Red Dead Redemption 2 jest nudne. Ogólnie to nie jest gra dla każdego. Tempo w tej grze dzieje się wolno, żeby zbudzić klimat. Ale jak już dochodzi do akcji, to akcja jest znakomita i cudowna. Co? Dym? Chodzi o to, czy nie? A, ciało? O fakt, No oh, fuck, moment, koń się boi, koniu nie, koniu nie Czy ja prawie spadłem? Prawie spadłem Na górę? Let's go Tu? Nie Tu

W przyszłości chyba będziemy mogli mieć dwie bronie, jeżeli chodzi o rewolwery, oraz dwie bronie takie normalne, strzelby lub shotguna. Ok, spoko. Fak, gdzie on jest? O nie, trochę mi zimno um. e, Co mi powiększy, to mi trochę, ale... Okej okay.

Mogę uzyskać dostęp do torby, spoko, ale... Hmm. Dobra. Gra wymusza e, uczenie się, ale... Tak w prologu próbują nauczyć nas, że jedząc podwyższamy sobie staty, ale... Minusem tego, że w prologu tak szybko nas spada jedzenie... Jest to, że troszeczkę to psuje imersję, ale... Z czasem e, nasze rdzenie będą wytrzymalsze. Mhm, mm aby to nie była jakaś pułapka. Gdzie? O, mój, gdzie? On gdzieś wisi. Ah that's quite a scratch you got there. Never thought I'd say this, but good to see you, Arthur Morgan. Schla you don't so good. I don't feel too good neither. I'm freezing. Don't die just yet, cowboy. Pascualas <coughs> uh, uh, Well, we can't go back the way we came. Let's try this way. Ain't hey, you a uh, sorry side. Can't argue with you there. See? I told Dutch you weren't the right man for this. I'm uh, sure you did. Uh, you alright? I don't think so. Come on. Hopefully this will lead us out. O, szlak O, oh, fuck Shit. Mamy shotgun'y jest git. Musimy dostać się do koni O, <coughs> oh, cholera Let's go Odciągnij wilki już, już, tylko Albo O nie, co jest Fuck, no strzeliłem dwa razy Dobra Pięknie Ładuj, ładuj, ładuj Dobra, dobra Pięknie Coś mogę z wami, nie mogę. Dobra. Na konie! No szybko. Przeładowane, przeładowane. Mam jechać za Hawierem, Hawierem, ale zjem sobie. Dawaj Hawier.

dobra. Pięknie. Zbliż się gnoju. Pięknie. Oh fuck. Oh fuck. Pięknie. Jesteśmy mistrzami. We have some shelter now thanks for coming for me of course that bullet in blackwater now this you had a hell of a time and arthur always says i'm lucky none of us are lucky right now should ride in the water for a bit try to lose a scent not back for the right back to camp you know we're gonna need to come up with a better story for that scar so freezing

This is a new low, even by your standards. Thank you, Arthur. Thank you. you. Got any other lost maidens need saving? <laughs> Not today. If you and Dutch talk about how we're gonna get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks, uh, I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that? That civilization? I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Thank you, Mr. Morgan. Spoko. <clears throat> Pomocny pan Morgan zawsze pomoże. Co teraz? We've been running for weeks. We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw. Hardly the spring I had been hoping for. Czyli jak zaczną się stopy razem z razem z wiosną, um, ruszamy się do do czegoś innego. Aż dwie misje, dobra. No to idziemy do tej najbliższej. Let's go. Javier. Aha, but of Donko, okay. Oh, you, boys, because I thought you liked action. Couple of days on the lamb, you lot have all turned yellow. Okay, Chita's so Micah. Shut up, Micah. I ain't never seen so many long faces. Mm. I guess, guess folks miss them. I fell. But when I fall, I don't want no fuss. When you fall, there'll be a party. <laughs> Probably. That uh -huh. funny, huh? Sure. <coughs> oh, that Micah, hey, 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 hey! Stop it! Now! You fools punching each other when Como Driscoll's needing punching. Hard? You wanna sit around wait for him to come find us? All of you, we got work to do. <coughs> You sure about this, Dutch? Yes. Both been through a lot recently. We hardly back on our feet yet. And the last thing we need is to get bushwhacked by Como Driscoll. Let's go. I know you hate him, Dutch. He's here for us. I doubt that. No, you're just doubting me. I would never doubt you, Dutch. You, you always said revenge is a luxury we can't afford. This is the right call, Arthur. Take this. And this is about more than oh. for business long ago. <coughs> they were talking about trains and detonators here. Colm always had good information. Come on. the right time to hit a train. Now, you might fancy living on deer piss and rabbit shit. Cholera. I'm getting too old for that life. Mr. Matthews, Mr. Smith, Mr. Pearson. Would you please look after the place? There are O'Driscoll on the way. But I'm afraid that I won't make it with the episode, hello! Dutch. But at least I got lasso. Southwest, right Arthur? Yeah. Let's go. You should follow the main trail southwest. There can't near some lake. Okay, let's go find these bastards before they find us and rob this core of their planet. Oh yeah. Lets go normalnie niczym siedmiu wspaniałych, może zrobimy dłuższy odcinek, sam nie wiem. What's that?

will be reunited soon enough that's how this'll end damn right boss see that smoke let's cut up here and take a look they said it was near the lake so we must be close okay <clears throat> This is it. Are we goddamn ready? Ready, Dutch? Yeah. Now, Mr. Morgan and I, we're gonna head up here a little, see if we can't get a sense of the layout of the camp. Mr. Williamson, Mr. Bell, you two take up a hidden position just outside the camp. Mr. Summers, Mr. Escuela, you two hold position here. Let's go. Zaczynajmy. Molek, yy, czy mam szczelbuchę? Nie mam szczelbuchy, bo jest na koniu. Nie mogę wziąć szczelby. No tak ale. Chciałem wziąć szczelbę. Dobra, Dutch. A jak tam sytuacja? To jest on, ale dość dużo tutaj jest ludzi. Szlak wieża na wieży nic, pod wieżą, pod wieżą typ. Nie wierzę. Dzwoni ktoś do mnie na Discordzie. Wait, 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 wait. wait, wait. Wycisz, wycisz, wycisz. Jak to odjeżdżają? Ja, co? Zaraz co? No. No to na koniki. Ale panie i panowie, ja chyba teraz sobie zakończę odcineczek, tylko wybiorę sobie broń, żeby na nowym odcineczku. Na nowym odcineczku nie zapomnieć. And sure no, okej. Okay. Um. Szczelbucha. Mam tylko te dwie. Biorę to i to. Bank. Pięknie. Ale na tym sobie skończymy w dzisiejszym odcineczku. Liczę, że wam się spodobało. I zapraszam na moje kolejne odcineczki. Bye bye.